To, żebyśmy... Pan jest statystykiem. Ja się bardzo cieszę, że matematycy się tak bardzo interesują modelowaniem i modelują, tylko że to dotyczy ludzkiego życia i ludzkiego zdrowia. To ma konsekwencje w tysiącach nieodbytych operacji, przerwanych. Tu nawet na tej sali są ludzie, których rodzice potwornie cierpieli z powodu przerwanych działań służby zdrowia, z powodu modelowania. Przepraszam, ja nie pana nie obarczam tym, tylko z powodu, powiedziałbym, lekkomyślnego przyjęcia pewnych założeń matematycznych, które nijak nie przystają do rzeczywistości. Na początku można było spodziewać się, że będzie groźnie. Natomiast potem trzeba było obserwować rzeczywistość. I w tej chwili najważniejsze z tym wszystkim jest to, moim zdaniem, żebyśmy sobie zdawali sprawę, ilu ludzi naprawdę umarło w Polsce na COVID. Bo zgodnie z listem, który ja tu też przywoływałem, ale to jest bardzo ważne, z Ministerstwa Zdrowia, w odpowiedzi na pytanie jednego z dziennikarzy, do lipca na COVID, czyli bez chorób towarzyszących, zmarło w Polsce 296 osób. Teraz jest to pewnie 300 kilkadziesiąt, co oznacza, że w tym okresie straszliwej pandemii na COVID umiera w Polsce jedna, półtorej, może dwie osoby. Czasem nikt. I wydaje mi się, że Ministerstwo Zdrowia powinno od tego przede wszystkim zacząć informować. Natomiast osoby pozostałe, bo mamy 2100 zgonów w Polsce, natomiast pozostałe osoby to są osoby, które miały silne choroby współtowarzyszące i wiek przeciętny w okolicach 80 lat. W związku z czym wykreowano przy pomocy tego codziennego komunikatu o liczbie zakażonych i o liczbie zgonów, wykreowano poczucie strachu i poczucie przerażenia w ludziach i zgodę na paraliż. To myślę, to o czym pan Błachowiak powiedział, najwyższy czas skończyć, dlatego że to się obraca przeciwko polskiemu państwu i Polakom. Dlatego że nie możemy dłużej ufać modelowaniu matematycznemu, ponieważ ono nie przystaje do faktów. To mówią lekarze. Wie pan, panie profesorze, co powiedział profesor bardzo wybitny, może jeden z wybitniejszych wirusologów polskich, epidemiologów, profesor Andrzej Horban, miesiąc temu na konferencji w Płocku. Zapytano go, jakie pan zna cechy, jakie pan widzi cechy, czy widzi pan cechy w SARS-CoV-2 inne w stosunku do innych wirusów, koronawirusów, bardziej śmiercionośnych.
Oczywiście, że nie.
A on powiedział tak, widzę jedną. A jaką pan profesor widzi? Reakcja społeczna. To znaczy
Ale reakcja społeczna nie wzięła się przecież, że myśmy zareagowali, no.
wykreowane przez... No więc właśnie, o tym mówię, wykreowane przez media.
Nam zakazano wychodzić z domu, no.
No właśnie.
Pochodzić do kościoła, no.
Reakcja społeczna to jest jedyna różnica, jaka koronawirus różni od innych koronawirusów i innych patogenów.
To spójrzmy jeszcze, ja poproszę, zanim pan profesor Gut odpowie, to niech pan będzie mówił, a w tle będzie grafika śmiertelności Polski, miesięczna śmiertelność w Polsce dla okresu styczeń-kwiecień w latach 2018-2020.
Jeśli chodzi o ścisłość, to po pierwsze, musielibyśmy zacząć od początku. Co wykreowało naprawdę koronawirusa?
WHO.
Nie.
Media.
W rzeczywistości była dyskusja pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami na temat nowego porozumienia gospodarczego.
Wirusolodzy.
Trafiła się okazja, w Wuhan zdarzyło się coś, co się zdarzyło. 23 grudnia akcja nieprawdopodobna. Likwidacja targu rybnego, wylanie niewiarygodnych ilości środków dezynfekcyjnych, ale równocześnie metoda nacisku.
Czyli to wszyscy jesteśmy zakładnikiem politycznych wojen pomiędzy Trumpem a Pekinem?
W tym wypadku tak.
Czy to nie jest spiskowa teoria świata?
Nie. Zdarzyło się tak i w tym momencie Chińczycy zareagowali, zresztą powiem szczerze, że dla mnie w sposób genialny.
To panie profesorze, dlaczego pan tego nie powiedział w marcu w telewizji wszystkim, żebyśmy odpuścili w ogóle te wszystkie izolacje, zdjęli maseczki, wylali te płyny albo oddali je z powrotem na Orlen?
Zareagowali, nie. Po pierwsze dlatego, że w tym momencie nikt nie wiedział, jak się będą toczyły naprawdę losy epidemii.
Mówi zachorowania czy zakażenia, bo znowu dla mnie to zakażenia. Dlaczego my nie jesteśmy precyzyjni? Dlaczego ciągle popełniamy te same błędy, które popełniają i dziennikarze, ale nawet prezydent RP ostatnio. Mu się mylą zakażenia z zachorowaniami.
Tak, i teraz
Zachorowanie to ja rozumiem, człowiek, który dostaje...
Może powiedzmy, że mamy w sobie wiele wirusów, prawda? Że nieustannie spotykamy się z wirusami. Jesteśmy zakażeni wieloma wirusami.
zakażani jesteśmy systematycznie wszystkim, czym się stykamy.
Tylko ten akurat został gwiazdorem, został gwiazdorem mianowany przez WHO i przez koncerny farmaceutyczne, które szykują szczepionki. Został mianowany gwiazdorem sezonu i my mamy pandemię tego wirusa.
Mówiąc szczerze, nie.
Ale mamy też pandemię, panie profesorze, wielu innych wirusów.
Gwiazdorem został dlatego, że pieniądze, które się w tej chwili obiecuje firmom, które stworzą szczepionki, są niewiarygodne. Firma
Biliony, prawda?
Czyli potwierdza.
niemiecka otrzymała 2 biliony. Pyta się pan od kogo?
Biliony.
Matko jedyna. Od kogo?
Od rządów państw, od WHO.
Od rządu amerykańskiego.
Tak.
Za szczepionkę, której jeszcze nie ma, która nie weszła w fazę trzecią,
No to dobrze, to w
Czyli to jest
dopiero
takim razie
kampania marketingowa wszechczasów.
wchodzi.
rozmawialiśmy dziś.